Niedzielę trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku oczywiście pamiętam jako dzień ogromnego zaskoczenia. To z jednej strony zaskoczenia, że coś takiego w ogóle może się wydarzyć. Z drugiej strony było to w jakimś stopniu też dla mnie osobiście, wtedy bardzo młodego, niespełna siedemnastoletniego ucznia liceum, potwierdzenie tego, czego uczono mnie, co wpajano mi w domu rodzinnym, by w system komunistyczny nie tylko nie wierzyć, ale w żadnym stopniu nie ufać jego zapewnieniom. W ten oto sposób też po prostu trzynastego grudnia potwierdził tę życiową prawdę, że w zapewnienia komunistów o dotrzymaniu jakichkolwiek porozumień nie należy nigdy wierzyć. Groteskowość stanu wojennego to kolejna impresja, która przychodzi mi na pamięć w związku z tą datą. To dzień następny, czternastego grudnia, moment, dzień, w którym odbył się pogrzeb mamy mojej koleżanki. Pamiętam wtedy pewne zawahanie się żałobników uczestniczących w tym pogrzebie, a to w związku z tym, czy wolno przejść konduktem pogrzebowym z kościoła na cmentarz, który znajdował się w odległości bodaj dwóch kilometrów i wymagało to przejścia ulicą. Wahanie brało się oczywiście z tego zapisu w dekrecie o stanie wojennym o zakazie organizowania manifestacji. Przesądziła na szczęście zdroworozsądkowa postawa księdza, który przewodniczył tej uroczystości religijnej, który bez wahania powiedział, że on oczywiście w tym kondukcie pójdzie i pójdzie na jego czele. Ze stanem wojennym wiąże się też moja osobista historia, nie dotycząca co prawda pierwszych dni, ani nawet pierwszych tygodni, ale już stycznia, lutego i marca osiemdziesiątego drugiego roku, kiedy to w grupie młodych konspiratorów rozpoczęliśmy rodzaj tajnego kompletu uczenia się historii Polski, historii polskiej literatury na spotkaniach z nauczycielami poza oczywiście godzinami lekcyjnymi, poza szkołą, w poszukiwaniu prawdy o historii Polski. Innym aspektem tej działalności, tej konkretnej grupy była także próba niesienia pomocy rodzinom internowanym, rodzinom osób aresztowanych w stanie wojennych, w stanie wojennym. No i wreszcie kolportaż ulotek która to działalność została zdekonspirowana, ujawniona przez Służbę Bezpieczeństwa, a ja wraz z kilkunastoma moimi koleżankami i kolegami trafiłem do więzienia. Inni na jedną dobę, ja na miesiąc, moi starsi koledzy na trzy, a nawet miesiące, a nawet trochę dłużej. Smutny to był czas, natomiast jedna nauka dla mnie z tego pozostaje aktualna do dzisiaj. O ile jako młody człowiek, piętnasto-szesnastolatek, mogłem mieć wątpliwość, czy socjalizm jest złym systemem, bo być może jest tylko źle realizowaną ideą, to po trzynastego grudnia z takich rozterek zostałem skutecznie uleczony do dziś. Nie mam nigdy od tego momentu rozterek co do potworności systemu komunistycznego i jego odmian nigdy już nie miałem.
Przyszli nocą w uśpiony dom, zabierali nas chyłkiem jak zbóje. Drzwi zamknięte otwierał łom. Idą, idą, pan Sryna wujek. Drzwi zamknięte otwierał łom. Idą, idą, pan Sryna wujek. A gdy opadł strach i gniew, stanął wybór, kopalnia strajkuje. Choć staniała bardzo nasza krew. Idą, idą, pan Sryna wujek. Choć staniała bardzo nasza krew. Idą, idą, pan Sryna wujek.